Nie oczekuję od innych, że będą spokojni. To ja przynoszę ciszę do każdej rozmowy. Sobotni poranek przynosi spokój w relacjach międzyludzkich. Ten spokój pochodzi z mojego i Twojego wnętrza. Z głębi serca powtarzaj ze mną słowa dzisiejszej afirmacji. W relacjach jestem obecny i uważny. Słucham z sercem, nie tylko uszami. Wybieram łagodne słowa i miękki ton. Cisza między nami może być pełna miłości. Tworzę przestrzeń, w której drugi człowiek czuje się bezpiecznie. Relacje oparte na spokoju to święta przestrzeń. Dziś jestem jej strażnikiem. Zajrzyj proszę na nasz blog na iskra życia kropka t v. Przeczytaj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, wpisy z tego tygodnia. Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach. Wspólnie budujmy mosty serc. Niech dzisiejsza sobota wpłynie na Twoje relacje, które niechaj rozkwitną spokojem. Dziękuję, że dziś byłeś tu ze mną. Prześlij dalej link do tej afirmacji komuś, kto tęskni za pokojem w relacjach. Jeśli uznacie, że moje afirmacje są wartościowe, weźcie pod uwagę wsparcie naszej telewizji poprzez wpłatę darowizny na zrzutkę. Link do niej znajdziecie w opisie tego nagrania. A ja się z Wami żegnam. Życzę Wam wyjątkowej, wspaniałej soboty, spokoju, odpoczynku, wszystkiego co najlepsze. Mówił do Was Marek Zadęcki.